Witajcie, z tej strony Kuba. Jesteśmy w grze W W E dwa K dwadzieścia cztery w trybie Showcase of the Immortals. No i oczywiście kontynuujemy przygodę z trybem czterdziestu lat WrestleManii. Zostajemy w Pontiac Silverdome przed dziewięćdziesięciotrzytysięczną publicznością, gdzie czeka nas walka wieczoru, starcie o World Wrestling Federation Championship.
It felt like time stood still once the bell rang, and Hogan and Andre approached each other in the center of the ring.
Hulk Hogan, kochany przez wszystkich, kontra znienawidzony Andre the Giant. Ależ kolizja dwóch gigantów!
It was finally here.
Co za main event!
The reason all these people were in the arena. The dominant three-year W W E champion and the man who'd gone undefeated for fifteen years about to collide.
To się dzieje. Nieprawdopodobne, panie i panowie.
Who would strike first?
I ruszyli na siebie.
Then everyone held their breath when Hogan tried and failed to body slam Andre, nearly losing the match in the process.
Och, niestety pierwsza próba Body Slamu zakończyła się fiaskiem. Hulk Hogan wcześniej zapowiadał, że wykona tę akcję na Andre the Giancie, że da mu to nad nim przewagę i obroni swój tytuł.
Could Hogan slam Andre? Did he try it again? Did he hurt his back or his knees in that failed lift?
Cały stadion jest na swych nogach, cały stadion dopinguje Hulkstera.
Andre, thinking he had won the match, would have to recompose and get back to the task of taking on Hulk.
Niestety tak to wyglądało. Aby odzwierciedlić ówczesnych ludzi, mentalność ludzi i to, na jakim etapie był wrestling wśród fanów, najlepiej obrazuje tutaj wejście Andre the Gianta. Kiedy wchodził Hulk Hogan, ludzie no ze szczęścia niemalże płakali. Był ich bohaterem, tak? Natomiast <laughs> jeśli chodzi o Andre Gianta, kiedy wjeżdżał na tym ringu, który zawodników wiózł do samego e, prawdziwego ringu, na którym mieli walczyć przez całą długość stage'u, wtedy to było niesamowite, ponieważ naprawdę ludzie byli tak znienawidzili Andre the Gianta, że po prostu postawił się ich bohaterowi Hulkowi Hoganowi, że rzucali śmieciami w niego, jakimiś papierkami z różnego typu jedzenia, które było dostępne i sprzedawane wtedy na stadionie. E, rzucali kubkami z coli, z piwa, ze wszystkiego. Tak to wyglądało naprawdę i to obrazuje to, jak wtedy wrestling był naprawdę postrzegany, w jakim właśnie stylu. O, super, mamy wymianę ciosów, czyli coś, co jest nowością w tej wersji e, oczywiście gry. No cóż, przy Hulku Hoganie Andre the Giant nie wygląda na ogromnego giganta, ale wtedy był um, czołowym heelem federacji. Jego parametry mówią jasno same za siebie. O ile Hulk Hogan tam um, około chyba dwóch metrów miał, tak jednak no co jak co, panie i panowie, i stu trzydziestu kilogramów, bodajże um, Andre the Giant dwieście trzydzieści sześć kilogramów wagi i uwaga, dwieście dwadzieścia cztery centymetry wzrostu. Gdyby nie ta waga, kto wie, jak ten gigant, łoj, Hogan leci na liny, mógłby sobie poradzić na przykład w N B A. No ciekawie by było, no ale niestety zmarł.
Ten francuski olbrzym w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim we Francji, w Paryżu, więc jakby nie było, no w Europie. Tutaj e, mm, pożegnaliśmy właśnie Andre the Gianta już dawno temu, bardzo dawno temu, ponad trzydzieści lat będzie teraz, no naprawdę trzydzieści jeden, niesamowite. No wtedy oczywiście tak, na świecie mnie nie było, pewnie większości z was także, ale faktycznie no to jak polskie media czasami rozpisują się o tym gigancie, o Andre the Giancie w formach ciekawostek, jak to pobił rekord picia piwa, ile to jajek zjadał na śniadanie, albo historię z samolotu, kiedy po prostu no musiał się wypróżnić i powiedzmy sobie szczerze, no <laughs> bardzo dużo problemów było z tym związane. Możecie się domyślić jakich i te historie Andre the Gianta wpisując w Google, no też sobie na spokojnie poczytać. Bardzo ciekawa postać, no i tak jak mówię, no naprawdę bardzo mm, dobry heel federacji wtedy, jak oglądało się to podpisywanie kontraktu z Hulkiem Hoganem, emocje przez Hulka Hogana wyrażane, emocje wyrażane również przez Andre the Gianta, no były naprawdę niesamowite. To jest jak z Mega Powers, czyli oczywiście z drużyną Macho Mana i Hulka Hogana. Em, też tą walkę będziemy sobie tych dwóch z WrestleMania piątej odwzorowywać w jednym z kolejnych odcinków. Natomiast w przypadku tej em, drużyny, oni kiedyś byli drużyną, zanim powstała WrestleMania, zanim World Wrestling Federation jeszcze na dobrą sprawę em, królował, no ale też ze sobą kiedyś walczyli. Pamiętam, że nagrałem kiedyś w formie ciekawostek W W E taki odcinek Zapomniane Gale. On tam trochę tych wyświetleń ma, ponieważ bardzo lubiliście kiedyś oglądać te materiały. To było w dwa tysiące osiemnastym roku, tak. Kurde, sześć lat już minęło. Nie, po prostu jak te daty przychodzą mi do głowy, to wierzyć się nie chcę, że to tyle już czasu minęło. No ale do, do rzeczy, no. Wtedy powiedziałem, że była gala coś na stadionie. Acja, coś takiego, kurczę, Showdown, Acja, coś podobnego. Nie chcę was wprowadzać w błąd, zawsze możecie sobie ten filmik włączyć i go wyszukać. I wtedy właśnie Hulk Hogan walczył z Andre the Giantem i to chyba było, było w siedemdziesiątym pierwszym albo w osiemdziesiątym którymś, kilka lat przed WrestleManią. I był jeszcze troszeczkę, wydaje mi się, że mniejszy Andre, a Hulk Hogan przecież wykonał na nim body slam, więc to nie było tak, że jednorazowa tylko akcja, więc spokojnie, spokojnie. Co się dzieje? Och, mamy zderzenie, shoulder block! Jakoś łatwo nam idą na szczęście te obiektywy. Kolejny shoulder block! Się zaraz gigant zapląta w liny, panie i panowie! Wow!
Hogan had dealt with bigger opponents.
W stylu Flaira.
Every shot Andre landed crumbled.
Auć.
But Andre easily backs up the
Panie i panowie, miał być chyba D D T! No i teraz w cudowny sposób nagle materace, które <laughs> leżą obok ringu.
If Andre could shake off Hogan and the ring post so quickly, what was it gonna take to keep him down for a three count?
Kiedyś nie było to, mm, wiecie, na ringside tej podłogi, która jest teraz. Kiedyś po prostu były sobie materace, jak na sali gimnastycznej na W F-ie.
Hulkamania was looking to be in deep, deep trouble.
No i sami widzimy, m, mamy back body drop, Hogan został przerzucony. Akcja się nie udała i dobija nas potężnym ciosem w głowę Andre Giant poza ringiem. Irish Whip. Nic z tego nie wyszło. Chciał jeszcze w te łapska nas złapać, ale także nic z tego nie wyszło. Yy, W sumie w ramach ciekawostki wam dodam, że w ogóle to był strasznie sprzedawany main event WrestleMania. No sam fakt, że prawie sto tysięcy osób przyszło, tak? No szacuje się, że okolice siedemdziesięciu e, kilku tysięcy było, a Vince McMahon po prostu tak jak lubi kłamać i zawyżać te frekwencje, przepraszam, lubiał zawyżać, lubiał kłamać, to robił to po prostu w swoim stylu, ale teraz e, no nie w tą <laughs> stronę miał iść Body Slam, ale teraz myślę, że powinno się to zmienić i powinno W W E raczej frekwencje podawać oczywiste, bez liczenia personelu, wszystkich osób y, ze stadionu, z obiektu i tak dalej. E, po prostu podawać jedną liczbę konkretną, ile zgromadziło się fanów, ile weszło e, fanów, którzy kupili bilety. No a tak to te, wiecie, rekordy WrestleMania typu sto jeden tysięcy to nie jest prawda. W rzeczywistości nie było tyle osób na WrestleMania trzydziestej drugiej. Może tak, zliczając personel, wszystkie osoby z produkcji, e, z działu W W E, z tego A T and T Stadium i tak dalej. Ale to no faktycznie nie jest prawda. E, Myślę, że największą galą w historii wrestlingu była gala na Wembley, SummerSlam dziewięćdziesiąt dwa. Wtedy około osiemdziesięciu tysięcy fanów zgromadziło się i myślę, że to jest akurat jedna z prawdziwych liczb, bo tam na kłamstwo sobie akurat organizatorzy obiektu pozwolić nie mogli. Ale teraz mamy oj, splash w wykonaniu Andre the Gianta. No i co my mamy zrobić? Irish Whip, zaciągnąć go. E, dobra, pullback, czyli oczywiście e, zrobić Irish Whip, a po chwili go przeciągnąć na swoją stronę i na przykład go em, tutaj wykonać jakąś akcję na X-ie albo cios na kwadracie. Nie no, tak to Andre the Giant nie latał, przynajmniej sobie tego nie przypominam. Irish Whip i co to będzie, panie i panowie? Hip toss. Dobra, ta walka wkracza już w naprawdę nierealne, kosmiczne sceny, które <laughs> akurat wtedy na tej WrestleMania trzeciej nie miały miejsca. E, Jednak em, do rzeczy, bo jeszcze jedną rzecz chcę wam powiedzieć przed tym, jak sobie kolejny Objective albo no właśnie wykonamy.
That moment where Hogan finally takes Andre down with a clothesline and seeing Andre timber to the mat.
W siedzibie W W E kiedyś była statua Andre the Gianta. Wow! Taka ogromna.
And then you see Andre the Giant up and body slams him.
Hogan włączył adrenalinę i mamy body slam!
Nobody thought he could do it. One of the most magical moments in W W E history.
Oh my god, to się dzieje! Publiczność eksplodowała, no i teraz co?
Hogan was in full control of this match.
Gramy dalej! Kurde, no super, mamy to, mamy to. Walka była przecież odwzorowywana w W W E dwa K czternaście, ale wiecie co? Lepiej była tam odwzorowywana, wiecie czemu? No silnik też mniej wymagał, tak? Grafika też i tak dalej, ale po prostu chodzi mi o to, że tam były wejścia. W tym showcase'ie nie ma wejść niestety. No mam nadzieję, że później będą wejścia. Przecież widziałem wejście Shawna Michaelsa z dwudziestej piątej WrestleMania, jak zjeżdżał sobie tam, więc przydałoby się, żeby teraz to też było. No, czy będzie? No, nie chcę mówić, że jest to wątpliwe, no ale poddaję to wielkim wątpliwościom. Zobaczymy, wszystko jest możliwe. Panie i panowie, Big Boot. No i cóż, powoli ta walka chyba powinna się zakończyć, ale dlaczego nie mogę na leżącym Andre wykonać? No i drugi body slam w walce, nie no to już zabrało realizm temu starciu. I mamy leg drop, pięknie. <laughs> Ale chyba Andre kickoutuje, sędzia, no bardzo długo sędziowie w tej grze akurat, w tej wersji, zbierają się do tego, aby liczyć, no i mamy dwa, niestety, może pomyłka, może jednak nie, jeden, dwa, no kurczę, w ostatniej chwili, tak, oczywiście Andre Giant jeszcze tę walkę kontynuuje. E, w Legends of WrestleMania, z tego co się nie mylę, tą walkę odwzorowywaliśmy, w W W E dwa K czternaście odwzorowywaliśmy, jeszcze chodzi mi po głowie, że gdzieś też ją odwzorowywaliśmy. Nie wiem, czy w jakimś dwa K później showcase'ie tego nie było. No i drugi finisher, czyli Body Slam połączony z leg dropem. Bobby the Brain Heenan, manager. Kurde, kiedyś legendarny menadżer Andre the Gianta nie wierzy w to, co się dzieje obok ringu, ale taka jest prawda. Też oberwał śmieciami od fanów, kiedy wjeżdżał na arenę, na stadion. A teraz oberwał podwójnie, ponieważ jego wróg Hulk Hogan pokonuje jego klienta, jego podopiecznego. No i w tym oto stylu Hogan broni piękny swój World Wrestling Federation Championship. Kiedyś to były tytuły mistrzowskie, naprawdę fajne, miały taką duszę swoją niepowtarzalną. Teraz niby ten Undisputed W W E Championship nie jest zły, wiecie? No, ale jakby nie było, mógłby być chyba trochę lepszy. Dobrze, panie i panowie, Hulk Hogan triumfuje i tak zakończyła się największa gala wrestlingu wszechczasów, która utrzymywała się od osiemdziesiątego siódmego do dwa tysiące szesnastego roku, czyli, e, sami widzimy trzydzieści, dwadzieścia dziewięć lat. No cóż, robi wrażenie. Stadion niestety, ten Pontiac Silverdome jest opuszczony, więc Została z niego tylko ruina i tylko wspomnienia. Czasami jakieś urbexy tam wchodzą, by sobie zwiedzać. Więc jest to też fajna ciekawostka. No ale co? Stadion dwudziestej siódmej WrestleMania jest wyburzony. Tak, nie wiem, czy większość z was wiedziała. A na przykład siedemnastej też już nie, nie istnieje. No, niestety, takie są przykre realia. Dobra, panie i panowie, wszystko odblokowane, walka zakończona. Już w kolejnym odcinku przenosimy się krok dalej na WrestleManię piątą. Dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć.